Dzień dobry, widzowie, tutaj Tomcio i jestem dziś z moim kolegą Sebo. Przywitaj się.
Elo.
<laughs> Ja idę właśnie do niego. Ty byłeś na jakiś do safari, tak?
Tak.
Ej, a dawaj może pogramy ten, w chowanego, dawaj. To będzie odcinek z chowanego.
Tylko zdaj na bed.
To szuka, bo ty masz boarda. Może ty. Co?
Ja się chowam.
Dobra, to ja idę i możemy od The Voidów w dół. Możemy. I nie możemy na Trading Plaza i na Hardcore Mode.
Ja nie mam hardcore mode.
Dobra, ale nie, ale od The Voidów w dół lecimy, czyli Axel, Pixel, Cat, Limbo, takie tam, okej?
Tak.
Dobra, to ja lecę na, żeby nie oszukiwać, ja lecę na Tech World liczyć.
Okej, ja mam mega kryjówę.
Dobra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14.
Tylko jak do niej się dostać? Mam. Ale kryjówę.
Dobra. Ej, a wiesz, że tego hardcora na Tech Worldzie tego hardkorowego jajka nie można już dopnąć filmu.
Co?
Dobra, zaczynam od The Voidów.
Halo.
Szukamy wszystkich na The Voidzie najpierw, a bardziej ciebie. Zebo. Trochę jak Zebo. <laughs> Sobie wymyśliłeś ksywkę. I nie można do hardcore modu ani na Trading Plaza. Bo to by było oszustwo. Wiesz,
Ja nie jest.
że ten filmik trwa dopiero 2 minuty?
Ale ty to powiedziałeś na odcinku?
No.
No wiesz, że tak nie można.
A jak?
No tak nie można.
A wiesz, że gram na publicznym? To jest najgorsze.
No wiem.
I wtedy jak ja kogoś znajdę i pomyślę, że to ty. Boże.
Ale nie, ja mam włosy baconka.
Następnym razem ty szukasz. Dobra, ja cię szukam.
No.
A jak się poddam, to po prostu mówię, że się poddaję. Jak cię nie znajdę.
To dajesz mi 10 milionów gramów.
Nie mam tyle, mam tylko 4.
No to dajesz mi
Bo wydałem na Safari Katy.
Mogę ci dać max, nie wiem. Dobra, na tym świecie cię nie ma, ja idę na Pixel World.
O nie.
Czy jest na Pixel Worldzie, tak?
Nie mogę powiedzieć.
<laughs> Ale powiedziałeś o nie już. Czyli wiem już.
O nie.
Ale nie można zmieniać kryjówki jakby co.
Ja nie zmieniam.
Musisz tam cały czas siedzieć.
O nie.
Czyli jesteś na Pixel Worldzie, dobrze to wiem, bo ty mówisz o nie.
Jestem.
O, wiedziałem. Czy tu cię nie ma przypadkiem? Nie ma. Jakby to poleci na YouTube'a.
A mogę sobie włączyć na razie, bo ja mam teksty.
Potem ci podam mój nick na YouTube.
Powiedz!
Potem.
Powiedz!
Dobra. Dobra, PadaYT. Ja chyba wiem, gdzie ty jesteś. Czy ty mnie widziałeś w ogóle?
Raz. Tak słabo, ale... Czy ty masz ikonę tego? Kruka?
Nie. Ja cię teraz szukam.
Narysowanej pandy?
Nie.
No to ciebie nie ma.
Ty, to ja wiem chyba, gdzie ty możesz być na Doodle Worldzie. Dobra, teraz jako pierwsza strefa odpada Doodle World. Jak ty się tam schowałeś, to znaczy, że idziesz totalnie na inną krainę. Już, poczekaj.
Wiesz co? Ja nie byłem na tym.
Dobra.
Na pikselku.
Dobra. Więc ja cię szukam i ruszę nasze kryjówki. Czy ty jesteś na... Bo ja też mogę strzelać. Na tym świecie z oceanem.
Co?
Czy ty jesteś na tym świecie z oceanem, Pixel? I też nie można wylatywać poza tekstury mapy.
Co?
No, więc jak jesteś poza teksturą mapy, to nie można.
A, okej.
Bo ja nie mam... Czyli byłeś za teksturą mapy, tak?
Tak.
Bo ja nie mam hoverboarda, bo ogólnie bym tam dotarł, ale nie mam hoverboarda. Jak będę miał hoverboarda, to może będziemy mogli się tak bawić.
Okej, to ja idę do innej krajowej już szybko.
No i teraz wyliczamy też ten Pixel World i zostaje tylko Cat World, Limbo, Axolotl Ocean i The Void.
Więc ja idę na... Więc zmieniaj kryjówkę. A ja czekam. Bo wykluczamy Pixel World. Na pewno. A Cat World Limbo i The Voice zostają. Zmieniłeś już? I nie można z tekstury mapy właśnie. Zmieniłeś? Tymon!
Co? No słyszę.
Zmieniłeś? Zmieniłeś? Czy jeszcze nie?
No słyszę.
Dobra, to ja już zaczynam szukać. Axolot Ocean.
Dopiero?
Axolot Ocean. Szukamy. Ej, ale pamiętaj, że ja mogę widzieć...
Myślałem, że tam wejdę.
Pamiętaj, że ja mogę gdzieś widzieć twój nick.
Nie zobaczysz go.
Ja cię szukam na Axolot Ocean, bo ty tu możesz jedynie być. Wtedy jest Pixel World, a jeszcze Cat World. Czy ty sobie nafarmiłeś na ten... O, ktoś mi wysłał trade'a. Uuu, 16 milionów! Jak dla Scary Corgiego to jest dobra oferta, szczerze. To jest już słaba oferta. Ja cię szukam. Czy ty jesteś pod tą skrzynią? Jak tak, to ja cię mam. Nie ma ciebie, kurde. Idę na Cat World. Cię szukać. Pamiętaj, że ja mam wszystkie krainy odblokowane, a ty nie.
Skąd wiesz? Mam wszystkie.
Nie, bo nie masz Cat Cave. Doodle Cave bardziej, ale i tak to jest wykluczone. Zobaczymy, czy ktoś tu jest poza teksturami mapy. Bo ja umiem włazić poza teksturę mapy. Się nauczyłem od Jesiego.
Ja też umiem.
Się nauczyłem od Jesiego. Od mojej współpracy.
A ty jesteś na Axel Ocean?
Czyli ty tam byłeś. Zdradziłeś się. Wiesz?
Pytam.
Teraz tak. Więc się zdradziłeś. Nie możesz zmieniać kryjówy.
A wiesz, że tam mnie nie ma.
To gdzie ty jesteś?
No nie mogę powiedzieć.
Ja cię minąłem gdzieś.
Tylko jak tam wejść?
Czyli ty jesteś na Catworld. Chyba.
Jak tam wejść?
Dobra, poczekaj. Ja wysłałem ci specjalnie z raida. Bo jak wygrasz, to daję ci to. Zobacz. To i... Poczekaj. Daję ci to. Jak wygrasz. I... Poczekaj, co by tu ci dać. I daję ci takiego peta, który jest warty ponad 2 biliony. Git? A bardziej tego. Ale potem, jak wygrasz. Jak cię nie znajdę. Ok?
No.
Dobra, szukamy cię, bo ja umiem włazić poza tekstury mapy trochę.
Ale mówię, że nie można.
Ale ja umiem tak włazić inaczej. Trochę. Ja szukam z petami, więc w razie co jakbyś był w jakiejś skrzyni, to cię mogę znaleźć. I powiedz, czy ty mnie widziałeś?
Tak.
Czyli ty musisz być gdzieś. Ale gdzie mnie konkretnie widziałeś? To będę wiedział gdzie.
Nie mogę powiedzieć.
Czyli Catworld najpierw. Szukamy cię najpierw na Catworldzie. Poza tekstur mapy włazimy. I tu cię nie ma. Jak ty się schowałeś w jakimś jajku, jak ja kiedyś, chowanego jak grałem, to się schowałem w jajku. Czy ty jesteś na Cat chyba? Mi się wydaje, że jesteś na Cat. Za wodospadem, bo to jest też dobra kryjówa. I zobaczymy. O, był huge! Widziałem huge'a. Cat Tank.
A ja otwieram jajka.
Czyli ty jesteś na... O, Axel Ocean pewnie, bo tam cię nie ma. Axel Ocean. Nie macie też.
Ale mówię serio, otwieram jajka.
To gdzie ty jesteś? Przecież jeszcze został Limbo i The Void. A na Limbo...
A nie Doodle World?
Nie wiem, ale w razie co się tepnę.
Szukamy cię. Szukamy, szukamy, szukamy. Skoro ty gdzieś jesteś na Doodle Worldzie,
Jestem w jajku.
w jajku. W jakim jajku?
Ja dwóch jajek nie mogę jak coś.
Czyli ty jesteś gdzie? Dobra, poddaję się, wygrałeś.
Oszukiwałem cię.
Czyli gdzie ty byłeś?
Wiesz?
To powiedz, gdzie byłeś.
Chodź na Doodle Farm.
A nie można było na Doodle Farm.
Elo.
Aha.
Zadzie.
Ej, a wiesz, co ja mówiłem przy początku odcinka?
Co?
Że Doodle World odpada.
Jak to?
<laughs> Więc jakby ja wygrałem. Trochę.
Nie, nie wygrałeś.
Gdzie ty byłeś? Ty byłeś poza teksturami mapy. Strzelam. Ty byłeś tam. Ty byłeś tu.
Sobie skrzynię otwierałem.
Tam. A to ty byłeś tam i farmiłeś huge peta.
Sobie skrzynię się otworzyć.
Tak? I ty farmiłeś huge pety, żeby to...
Tak.
Dobra, wygrałeś, wysyłam ci. A gdzie ten
No, poproszę.
Trzymaj, wygrałeś. Bo to był zakład, to trzymasz. Dasz mi Doodle Axolotla?
Tak.
Trzymaj. Wygrałeś.
Trzymaj.
Wygrałeś. Trzymaj. Bo wygrałeś uczciwie. Tymon, chodź tu, będziemy się żegnać.
No.
Tu, przy skrzynce. Masz emotkę żegnania się i witania?
Gdzie? Czekaj, Emo.
Poczekaj, bo bateria mi zaraz padnie. Daj chwilę. Mama, potrzebuję szybko baterii.
Zaraz przyjdę.
Będziesz stał, to dostaniesz później.
No i zaraz bateria mi padnie. To papa.
A czekaj. Pa.
Jeszcze raz mi trzaśniesz drzwi.